Edyta Gawarska. Bardzo się cieszę na ten wywiad. Bardzo się, bardzo Ci dziękuję, że zgodziłaś się dzisiaj tutaj być razem ze mną. Marketingowiec z zawodu, miłośniczka polskiego designu, ale też mama prawie pełnoletniego syna. Nie wiem, jak Ty to zrobiłaś. <laughs> Pracowałaś na etacie, zajmowałaś się reklamą, ale później porzuciłaś ten etat na rzecz prowadzenia rodzinnej restauracji. Otwarta głowa i bardzo często o tym mówisz, że dopiero mariaż właśnie z, z fashion sprawił, że się w tym zakochałaś i odnalazłaś swoje miejsce. Edyta, jest wiele ludzi, którzy patrzą na Ciebie z podziwem, którzy wiedzą, że tak bardzo dużo w życiu osiągnęłaś, a Ty ciągle, jednak wciąż z uporem maniaka powtarzasz, czy jestem wystarczająco dobra. Dlaczego tak jest?
Bardzo miło, Magdo, słyszeć te wszystkie Twoje słowa na mój temat. Dziękuję. Myślę, że to jest kwestia też wychowania, czasów, w których się urodziłam, że ciągle od nas wymagano czegoś więcej, nigdy właśnie nie było się wystarczająco dobrym. I tak było również w moim życiu i zawodowym, i prywatnym. Kiedy spełniałam się zawodowo, wydawało mi się, że nie jestem zbyt dobrą mamą. Gdy było odwrotnie, brakowało mi tego odnalezienia się właśnie w biznesie, tego ruchu.
Mhm.
Myślę, że to dlatego. Natomiast najwyższa pora, żebyśmy my kobiety myślały o sobie, że jesteśmy wystarczające, że to, co robimy, robimy tak, jak umiemy, dzielimy swoją pracę, to jest właśnie praca, to jest dom, to jest biznes i wiele jeszcze różnych aktywności, którymi potrafimy świetnie zarządzać i żonglować, tak?
I żonglować. <laughs> No jesteś tego na pewno przykładem i, i w wielu dziedzinach, właśnie w wielu projektach biznesowych udowodniłaś, że można te wszystkie rzeczy ze sobą łączyć. To, co jest bardzo istotne, to wiem, że dla Ciebie są bardzo istotne kwestie związane z dojrzałością. Mówisz o sobie, że jesteś kobietą dojrzałą i jako kobieta dojrzała dołączyłaś do Nu Skin. Co takiego znalazłaś właśnie w Dream Teamie w Bez Etatu? Co Cię zelektryzowało?
Tak, to prawda. Zawsze podkreślam, że jestem kobietą dojrzałą, nie ukrywam swojego wieku, dobrze się czuję z tym, ile mam lat. Wydaje mi się, że dopiero teraz tak naprawdę jestem taka pełna jakby doświadczenia, różne trudne sytuacje w moim życiu tylko mnie umocniły. Staję się coraz bardziej silniejsza. I skąd, skąd nagle networking, tak? Skąd Nu Skin?
Mhm.
Myślę, że networking był ze mną zawsze, przez te wszystkie moje zawody, biznesy, które się w moim życiu przewijały. Zawsze to była wymiana kontaktów, doświadczeń, jakichś wartości. Jeżeli chodzi o Nu Skin, miałam już dosyć dawno propozycję. Odrzucałam je z, jakby z błędnego rozumowania tego biznesu i samej tej firmy jako takiej. Kojarzyło mi się to po prostu z M L M-em, który nie miał pochlebnych jakby recenzji.
Nadal nie ma często.
Nadal nie ma, tak, to prawda. Dopiero moja przyjaciółka, która zaprosiła mnie do biznesu, kiedy obie przyszłyście do mojego butiku, kiedy zaczęłyście ze mną rozmawiać, to zrozumiałam, że być może jest to miejsce dla mnie, ale to tak szybko się jeszcze nie zadziało.
Pamiętam to spotkanie. <laughs>
Zdecydowałam się na ten biznes, dlatego że zaufałam mojej przyjaciółce i wiedziałam, że ona od, idzie w kierunku zawsze wysokiej jakości i po prostu ma nosa do biznesu. Natomiast moja jakaś, może i buta, nie wiem, właśnie to błędne spostrzeżenie, wydawało mi się, że ja po prostu zgodziłam się na tą współpracę, ale nie do końca się w tym biznesie odnajdywałam. Dziś już wiem, na czym, na czym polegał mój problem. Ja po prostu nie nauczyłam się, nie dowiedziałam wszystkiego o tym biznesie. Dopiero w momencie, kiedy zaczęłam poznawać produkty, kupiłam urządzenia, zaczęłam ich używać, zakochałam się w nich, odnalazłam po prostu w nich prawdę, której zawsze potrzebuję, żeby dobrze zaistnieć w jakimś miejscu, w jakimś biznesie.
Mhm.
Tej prawdy potrzebuję do tego, żeby swoją marką, którą też już przez jakiś czas wypracowywałam, podpisać się po czymś. Więc dopiero w momencie, kiedy poczułam, że to jest prawdziwe, to jest to, zaangażowałam się i to było takie jak pstryknięcie, nie wiem, jakieś muśnięcie czarodziejskiej wróżki.
Mhm.
Po prostu przyszedł taki moment i dostałam poweru do, do działania.
No niektórzy tak mówią, że timing is always right, tak? I musimy wyczekać ten konkretny moment.
Tak,
I czasem słyszę od ludzi, którzy mówią, no tak, czemu ja nie zaczęłam tego biznesu dziesięć lat temu, a czemu ja nie zaczęłam dwa lata temu i tak dalej. No dlatego, że miałaś go wtedy nie zacząć. <laughs> Po prostu, że ten czas jest po prostu odpowiedni wtedy, kiedy się na niego decydujemy.
to prawda.
Edyta, wiem, że warte, ważne są dla Ciebie bardzo wartości, że istotne jest dla Ciebie to, żeby po prostu tymi wartościami kierować się w życiu. Czy odnalazłaś je właśnie w zespole Dream Team? Jak to wygląda z Twojej strony?
Tak, to prawda. Pomimo, że lubię wychodzić poza pewne ramy, świadczy o tym <laughs> dzisiaj mój fuksjowy kapelusz, To jednak pewne wartości są w moim życiu bardzo ważne, których się trzymam.
Mhm. <laughs> Cudowny.
Właśnie takie jak prawda, o której wspomniałam, która przewija się od zawsze w moim życiu prywatnym i biznesowym i bardzo cenię sobie czyjąś prawdę niż słodkie kłamstwo, nawet tę najboleśniejszą.
Mhm. Mhm.
Cenię bardzo sobie relacje. Z tego, co wiem, co słyszę od innych, potrafię stwarzać te długofalowe relacje. I to, to jest fajne, bo mogę kogoś nie widzieć przez kilkanaście lat i gdy się z nim spotykam, jest tak, jakbyśmy się widzieli wczoraj. Bardzo ważne jest dla mnie również tak, tak właśnie przenoszenie tych relacji z życia prywatnego na biznes. Ja nie radzę sobie z oddzieleniem tego. Wolę właśnie, żeby to się przewijało u mnie i jakby współgrało ze sobą.
Mhm.
No i empatia. Empatia, która bardzo często również mi w życiu przeszkadzała, ale po latach doświadczeń nauczyłam się, że jeżeli coś mi nakazuje serce, to muszę też posłuchać głowy i ten, ten jakby mariaż, ten jakby uciekło mi słowo.
Związek pomiędzy, balans pomiędzy sercem a, a rozumem, intuicją.
Tak, tak, dokładnie. Pozwala mi podejmować słuszne decyzje, iść do przodu, ale także rozumieć postępowanie innych ludzi, dlaczego tak, a nie inaczej zachowali się w danej sytuacji.
Mhm. Mhm. No myślę, że to jest te wartości, o których mówisz, które właśnie nosisz w sobie i o które dbasz, pielęgnujesz. Myślę, że to one sprawiają, też jak o tym opowiadałaś, sprawiają to, że za tobą się tęskni. Naprawdę, ja miałam coś takiego, że w pewnym momencie jak byłaś w tym biznesie razem z nami, tak, później miałaś taki moment, kiedy musiałaś poukładać swoje sprawy, to tęskniłam za Edytą Gawarską. Naprawdę, serio, to bez żadnego tam, wiesz, ściemniania, ale rzeczywiście tak, tak, tak było. Więc myślę, że bardzo niewiele jest takich osób, które hołdują wartościom, które po prostu w tym momencie się ich trzymają i kurczowo i po prostu sprawiają, że, że one są dla nich naprawdę w tym wysokim C, bez żadnego kompromisu.
To bardzo miłe, dziękuję.
<laughs> Edyta, jeszcze chciałam się Ciebie zapytać, bo jedną z takich wartości, którą sobie bardzo mocno cenisz, jest bezpieczeństwo. I w swoich poprzednich projektach, biznesach, które prowadziłaś, biznesowych, rozumiem, że to bezpieczeństwo pewnie gdzieś tam było, no bo z jakiegoś powodu realizowałaś te projekty, ale wiem, że, że tutaj to bezpieczeństwo odnalazłaś właśnie w Nu Skin i, i we współpracy z Bez Etatu.
Tak, wydaje nam się, że bezpieczeństwo opiera się często na etacie, na, opieramy go na swoim szefie, a czasy teraz niepewne.
Mhm.
Ludzie są zwalniani wcale nie z powodu jakichś swoich niedoskonałości, tylko po prostu jest taki czas, taki moment. Natomiast w Nu Skin czuję się bezpieczna, bo tylko ode mnie zależy, To, co osiągnę, ile włożę w dany projekt swojej pracy, zaangażowania, tyle z niego wyjmę. Mam ponadto ogromne wsparcie. Wsparcie firmy, wsparcie mojego zespołu, wsparcie mojego teamu, Twoje jako liderki.
Mhm.
Nie zostałam przez moment sama, nawet dałyście mi właśnie ten czas na takie odejście na chwilę.
Mhm.
Nie poczułam się wtedy porzucona, czekałyście, aż wrócę z pełnymi siłami i energią, żeby z Wami działać. I to bezpieczeństwo, właśnie całe, całe wszystkie materiały szkolenia.